Cześć, zapraszam na 18. trening naszego wyzwania. Dzisiaj interwał składający się z 3 serii. Jedna trwa 5 minut, 30 sekund pracujemy i 20 sekund jest odpoczynku między ćwiczeniami, więc trochę dłużej, ale wybrałam takie naprawdę mocne ćwiczenia, które męczą. Wiem, że to lubicie, tak więc <laughs> wiem, że lubicie się zmęczyć, więc właśnie tak dzisiaj będzie. Trening jest dosyć krótki, ale na pewno będzie intensywny. Lecimy z rozgrzewką. Ramiona, krążenie mocne, hop. Obydwie ręce, spokojny oddech. I to samo druga strona. I teraz jedna przód, druga tył. I zmiana, druga strona. Świetnie, ręce na biodra i krążenie. Druga strona. Teraz lecimy skłon do podłogi. Hop i do góry. Wyciągnij pięty do góry. Jeszcze raz do podłogi i do góry. I jeszcze jedno powtórzenie. I teraz lecimy przysiad głęboki i skłonik na bok. Jeszcze. Super. Nadgarstki oraz stopy. Drugi kierunek. Zmiana strony. I drugi kierunek. Świetnie. Lecimy brzuch. I teraz dodaj pięty o pośladki.
Szeroko, wąsko. Jeszcze. I skręty bioder. I znowu pięty pośladki. Powtórzymy całość jeszcze raz. Szeroko, wąsko. I skręty. 4, 3, 2, 1. Luz. Startujemy za 20 sekund. Ostatni łyk wody, ostatnie głębokie wdechy i lecimy. Robimy sobie powolny przysiad, taki stopniowy i szybko wyrzucamy nogi, czyli krokodylek i wracamy. Tempo maksymalne. 2, 1, uwaga i hop, hop, hop i dół, wyrzuć, wróć. Powoli do dołu, szybko wyrzuć i szybko do góry. 10 sekund. 3, 2, 1. Pięknie. Kolejne ćwiczenie pajacyki. Mamy 20 sekund teraz odpoczynku i robimy turbo, maksymalne turbo pajaca. Uwaga. 4, 3, 2, 1 i go! Dawaj, dawaj. Wysokie tempo. Jeszcze, jeszcze 8 sekund.
2, 1. A, pięknie. Przyciąganie kolana i kopniak. Jedno kolano, jeden kopniak. Czyli hop, hop. Jedna noga pracuje. Gotowi? 3, 2, 1. Lecimy! Szybko. Jeszcze dawaj. 10 sekund. 2, 1, 0. A, pięknie. Druga strona. 3, 2, 1. I ogień, jedna noga teraz szaleje. I zawsze jest wydech. Jak kolano, jak kopniak. To jest wydech. Wydech, wydech. 5 sekund. Dobrze. Deska odwrócona. Kolejne ćwiczenie. Będzie deska odwrócona i przyciągamy kolano w pozycji deski odwróconej. Trzymamy. I kolano i wróć. Kolano i wróć. Patrz w sufit, głowa prosto. Jeszcze jedno ćwiczenie przed nami. Przed przerwą. Przerwa to tylko minuta. Zostajemy na dole. Przeskoki w desce. Ostatnio je robiliśmy, czyli skaczemy sobie z boku maty na drugi bok, a nogi po środku do góry. Uwaga. Czas. I dawaj, przeskoki, hop. Pół minuty. Przed. Dawaj, dawaj, wysokie tempo, hop, hop, na boki.
Jeszcze 10 sekund. 3, 2, 1, 0. Dobrze. Minuta przerwy. I pierwsze ćwiczenie będzie pajacyk i dwa ciosy. Pajac normalny i do boku cios, tak jak ostatnio. Wracasz i drugi cios nisko. Czyli pajac, cios i cios. Jeden kierujesz w stronę twarzy, drugi w stronę brzucha. 25 sekund do startu i 10. Dwa ciosy. Jeden przód do góry, drugi odrobinę niżej. 3, 2, 1. Lecimy i hop, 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 hop. Góra i dół. 5 sekund. Dobrze. 2, 1. Dwa pajace w desce i kopniak. Dwa razy szeroko, wąsko nogi. I trzeci to jest kopniak po skosie. Ostatnio to robiłyśmy wykopy w podporze. 3, 2, 1 i start. Dwa razy i jeden kop. Hop, hop i jeden kop. Do boku kopniak. 5 sekund. 2, 1, 0. Do góry. Będą przysiady. Przysiad i jak wyprost, to jedna noga się prostuje bardziej. Przysiad, wyprost. Pięta do góry. 3, 2, 1, lecimy. Pięta góra.
Dawaj, dawaj. 5 sekund. Teraz burpee i pompka. Jeden burpee i jedna pompka z leżenia, czyli kładziemy się na ziemi, odpychamy, a potem jeden burpee. 3, 2, 1. Dawaj, dół, połóż, pompka, połóż i znowu. Pompka i góra. Hop. Pompka, hop i do góry. Dobrze. Zostajemy na dole. Mostek, czyli pozycja kraba. I teraz nogi szeroko, wąsko. Szeroko, wąsko i w tempie. Uwaga! Start! Szeroko, wąsko nogi. To jest mały zakres ruchu. Biodra do góry. Dawaj, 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 dawaj. Zaraz będzie przerwa. 8 sekund. 2, 1, 0. Deska. I w desce będziemy uginać nogę, uginać kolano lekko do ziemi. Pozycja plank na łokciach. 3, 2, 1. Jest deska. To teraz uginamy lekko prosto. Ugnij, prostuj. 8 sekund. 3, 2, 1. Luz. Kolana w dół. Pięknie, odpocznij i przed nami trzecia seria.
Zaczniemy sobie krokodylkami, czyli dość intensywne ćwiczenie, ale trzeba je robić, bo właśnie dlatego, że jest intensywne i całe ciało mocno pracuje i ręce fajnie pracują, i uda, i brzuch. Zaczniemy za pół minuty. Łyczek wody i lecimy z ostatnią częścią. Potem zrobimy sobie jeszcze na dobitkę 4 proste ruchy, 4 proste ćwiczenia, które wykonamy przez 30 sekund bez przerwy. 10 sekund do startu, stajemy już na macie. Ręce do ziemi, szybko wyrzucamy nogi, szybko wracamy, wyprost i znowu to samo. 3, 2, 1, uwaga, do dzieła! Maksymalne tempo. 4, 3, 2, ostatni. Dobrze. Na dół. Będą twisty. Russian twist. Siadamy nogi do góry, odchylamy się do tyłu. Maksymalnie. I skręty klatki, start. 15 sekund. 3, 2, 1, 0 i do góry. Będą pajace, ale zrobimy sobie takie pajace. Ręce góra i dół. Góra krzyżujemy i dół. 3, 2, 1. Start. Szybciej, szybciej. 8 sekund.
Dobrze. Za krok i w pozycji zakroku będziemy biec rękami. 15 sekund na jedną nogę, potem na drugą. Układamy się, uwaga. Dół, noga. Jesteś? Ręce gotowe? Lecimy. Kolano nad ziemią. Ręce, same ręce. Uwaga, druga strona. 5 sekund. Dobrze. Deska na łokciach i będziemy rysować tęczę, czyli skręty bioder. 5 sekund. Bioderko do boku, start. I do boku. 5 sekund. Pięknie, do góry. I teraz będą ostatnie ćwiczenie, wyskoki. Wyskoki na jednej nodze. Do góry i druga to samo. Tak jakbyś biegła zadowolona. <laughs> Wiesz, o co chodzi. Hop, hop. Tak mi się to kojarzy z takim biegiem po łące. Taki szczęśliwy człowiek. Więc jako, że jest to ostatnie ćwiczenie, dawaj, dawaj. 10 sekund. 3, 2, 1, 0. Świetnie. I teraz krótka przerwa i lecimy z ostatnim ćwiczeniem. Z ostatnią częścią na dobitkę. 4 ćwiczenia, szybkie nóżki, potem krokodylki, potem pajacyki.
I na końcu przeskoki przód, nogi przód, czyli cały czas trzymamy tempo, 30 sekund praca bez przerwy. Gotowi? Bo ja już włączam zegar. Uwaga! 8 sekund, lecimy 30 sekund, szybkie nóżki, czas. 3, 2, 1 i tempo bardzo wysokie. Go, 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 go. Dawaj, dawaj. To tylko 2 minuty. I teraz będą krokodylki. 5, 4, 3, 2, 1, go! Szybko! Stopy płasko obok dłoni. Szybko obok dłoni mają się pojawić stopy. Dawaj, dawaj. 8. I będą pajace. Jeszcze jedno powtórzenie. I pajace. Pół minuty do końca treningu. Dawaj, dawaj, 8. 3, 2, 1 i przód. I w ten oto sposób dotrwałyśmy do końca. I przyspieszamy 10 sekund. 3, 2, 1, 0. Skłonik do jednego boku, do drugiego. Powoli skłonik do dołu, na prostych nogach. Proste nogi w kolanach i stopniowo idziemy w dół.
Świetnie. Teraz szeroki przysiad, głęboki przysiad i kolana rozpychamy. Połóż pupę. Nogi wyprost przed sobą, stopa za kolano i łokieć na kolano. Odpychamy się. Druga. Świetnie, klęk. I stopa do pośladka. Druga. Świetnie. Wyprostuj rękę, kciuk do góry i na wysokość łokcia dociśnij do klatki. Druga. Super. Odłóż rękę i dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że się trening podobał. Czekam na Wasze opinie, na Wasze komentarze i widzimy się pojutrze. Pa, cześć!